Witam Państwa serdecznie. Dziś chciałem przedstawić Państwu swój system fotowoltaiczny, który zaprojektowałem na trudne czasy, na wypadek wojny lub kataklizmu. System ten ma zasilić mój dom w energię elektryczną no, na jakiś tam dłuższy czas. Priorytetem moim było przede wszystkim bezpieczeństwo i niezawodność i bezawaryjność działania systemu. Dlatego też wybrałem falowniki firmy Growatt, gdyż na tamten czas, gdy budowałem ten system, były to falowniki długo dostępne na rynku, a ich cena nie była aż tak wysoka. To po pierwsze, po, pojawiały się już w tym czasie falowniki Deye, jednak w Polsce jeszcze one nie były dostępne, a cena ich była bardzo wysoka. Jeśli chodzi o Victron Energy, to są to bardzo dobre falowniki, jednak no, cena ich była dla mnie troszeczkę odstraszająca. Wolałem te pieniądze zainwestować, zamiast w falownik zainwestować w, w baterię, a tak jak powiedziałem, Growatt bardzo długo był na rynku i jest to dość, można powiedzieć, sprawdzone, sprawdzone falowniki, mało awaryjne, psują się jak każde falowniki, bo i Victron Energy się psuje, i Deye się psuje, Growaty też się psują. Jednak te falowniki pracują równolegle na jedną fazę. Gdy ulegnie awarii jeden falownik, drugi pracuje. Gdy ulegnie awarii drugi falownik, pierwszy pracuje. W tej chwili obydwa falowniki pracują, tak jak powiedziałem, na jedną fazę. Gdy wyłączę jeden falownik, pracę przejął falownik numer dwa. Gdy załączę falownik numer jeden, po chwili nastąpi załączenie energii elektrycznej na dom. W tej chwili wyłączę falownik numer dwa.
System nadal pracuje. Dlatego wybrałem dwa falowniki pracujące na jedną fazę, żeby gdy dojdzie do awarii, tak jak mówiłem, jeden przejął na siebie całą moc. Jeden falownik, falowniki mają, są mocy pięć kilowatów, model to jest S P F pięć tysięcy E S, pracujące na bateriach niskonapięciowych. Dlaczego wybrałem baterie niskonapięciowe? Ponieważ w przypadku awarii jednej baterii wszystko nadal pracuje. Gdybym wybrał system wysokonapięciowy i inny falownik, oczywiście, w przypadku awarii jednej baterii cały system siada. To tak jak z łańcuchem, jak jest jedno ogniwo słabe, cały łańcuch pęka. W przypadku systemu niskonapięciowego, tak jak mówiłem, obojętnie który, który bym wyłączył, którą sekcję bym wyłączył, wszystko nadal pracuje. Dla przykładu wyłączam jedną sekcję. Wszystko nadal pracuje. Wyłączam nawet drugą sekcję. Wszystko nadal pracuje. Załączam. Nie ma żadnego błędu na falownikach. Wyłączam kolejną baterię i kolejną baterię. Wszystko nadal pracuje. Zatem jeśli doszłoby do awarii którykolwiek z baterii, system dalej pracuje. A gdy dojdzie do, yy, gdy dożyjemy ciężkich czasów, yy, to nie będziemy mogli liczyć na to, że wyślemy któryś z tych produktów do serwisu. Nie będzie prądu, nie będzie internetu, nie będą działać sklepy internetowe, serwisy. System musi być bezawaryjny i musi być odporny na jakiekolwiek awarie. Co jeszcze? Dom powinien być tak zabezpieczony, że w przypadku, gdy wyłączą napięcie w całym mieście i zniknie napięcie w sieci, to oświetlenie domu, które, które się może załączyć lub załącza się e, wieczorem i oświetla dom, takie napięcie musi, e, nie może dopływać do, do domu i również dom nie może być oświetlony. Gdyż gdy w całym mieście zgaśnie prąd, To u nas też ma zgasnąć prąd, ale tylko prąd, który będzie, tylko światło, które ma, ma, jest widoczne e, z zewnątrz. Jak dokonać, e, jak zrobić taki układ? Jest to banalnie proste. <clears throat> Całe oświetlenie budynku, oświetlenie zewnętrzne budynku puszczamy przez stycznik, którego cewka zasilona jest z energii elektrycznej miejskiej. W przypadku zaniku energii elektrycznej miejskiej następuje odpuszczenie stycznika, co powoduje zgaszenie całego oświetlenia zewnętrznego budynku. Jednocześnie przez styk pomocniczy tego stycznika yy, przechodzi napięcie, które zasila buzer, głośnik, który informuje domowników, że nastąpił zanik energii elektrycznej w domu, yy, zanik energii elektrycznej miejskiej. Zadaniem domowników jest zasunięcie rolet w całym domu, tak by nikt z zewnątrz nie miał świadomości, że w tym domu jest energia elektryczna. Ktoś stojący przed domem nie widzi, że w środku w domu znajduje, że dom jest zasilony w energię elektryczną, że może świecić się światło i można korzystać z innych urządzeń elektrycznych. Kolejną rzeczą, która była dla mnie ważna, to wybór baterii. Jak już wspomniałem, system miał być niskonapięciowy, jednak system również miał być wykonany na bardzo dobrych podzespołach. Długo szukałem firmy i długo rozmawiałem z różnymi firmami, aby baterie były zrobione tak, jak sobie tego życzę. Po pierwsze, baterie miały być wykonane na ogniwach markowej firmy albo E W E, albo C A T. Baterie miały być zespawane z sobą, nie skręcone i miał być zastosowany dobrej jakości B M S. Reszta to tylko obudowa. Znalazła się firma, która na mnie wykonała takie baterie. No i je kupiłem.
Zatem stawiając na jakość baterii też mam e, pewność, że długo one popracują. To też było ważne dla całego systemu, gdyż wiele jest baterii na rynku chińskim, wielu różnych marek, które nie do końca są sprawdzone. No i nie wiadomo, jaka będzie ich, jak długo one będą pracować. W tych skrzyneczkach mamy busbary, dodatni, ujemny biegun. System może być zasilony również z agregatu prądotwórczego. W rozdzielni znajduje się przełącznik sieć agregat, gdzie wybieram sobie u góry sieć albo agregat w przypadku, gdy w okresie zimowym doszłoby do, do jakiegoś znacznego rozładowania baterii. Mogę załączyć sieć i doładować baterię lub podłączyć agregat i zasilić system z agregatu i doładować baterię. Gdy, gdy ma, jeśli macie Państwo jakieś pytania, proszę pytać w komentarzach. Proszę o udostępnianie, lajki, gdyż uważam, zbliżają się trudne czasy. Warto się przygotować do tych trudnych czasów. Dziękuję bardzo.